Ireneusz Polczyk, reprezentuję firmę TECO. Nagrodę Expert 2016 otrzymaliśmy za bezwykopową odnowę wodociągu zlokalizowanego w Wałbrzychu. Realizacja ta dotyczyła wodociągu o średnicy 250 mm, długości około 330 metrów. Ekspert został nam przyznany za to, że była to pierwsza realizacja w Polsce. Natomiast metoda renowacji skoczką 2400 została wprowadzona na rynek polski przez firmę 3M, z tym, że firma TECO była pierwszym wykonawcą, która tą metodę zastosowała na naszym rynku. Wcześniej takie realizacje odbywały się poza granicami Polski, w Stanach Zjednoczonych, w Anglii, w Belgii oraz w innych krajach. W Polsce ta realizacja była pierwsza.